Oj, chyba jest. Jest. Okej. Tak samo jak my. Kurde, czyli w sumie... No nie, no i tak mogliby nas kapować. No dobra, co robimy?
Co robimy?
Jaki jest plan?
Ja nie mam.
Ja bym proponował... Kurde, no... Nie kapować. Może zielone jakoś. Może jakoś tu w krzak pojedziesz.
A jak wjadą na kapa?
NOIN 345 OK, przyszedł czas, abyś się pośmiał z mojego czarnego czerwonego koloru.
No to co mam robić?
Ostatniego troszkę polepszyłem do czerwonego
Nie wiem.
Nie wydaje mi się, żeby nas kapowali od razu, no.
uśmiechnięta buźka, także proszę o ocenkę konta i porady co dalej.
Się wydaje, że będą.
Kareta kareta 20 zł.
No to weź wracaj tu szybko, no. Pojedziesz. Dobra, musimy jechać.
No to po bitwie. Dziękuję.
Kurna, no to jest nieuczciwe, no.
Nie wiem, dlaczego nie chciałeś w kapa jechać.
Dobra.
A po to 261 wzięliśmy, żeby jechać w kapa, ale no nie wiem.
<laughs> Chciałem tutaj, wiesz, widzą coś ciekawego od życia dać. Słuchaj, mamy wyjście z grupy, no. Pośmiali się przynajmniej. Ale przynajmniej już mamy zamysł, że wiesz, trzeba się trzymać blisko kapa. Nie mieliśmy tego zamysłu. <laughs> Dobra, spokojnie wyszliśmy z grupy, widzowie, z drugiego miejsca. Już takiego błędu nie popełnimy, no. Musieliśmy go popełnić. To już po turnieju? Nie! To wiesz, wszystko tu jest pod kontrolą.
Mhm. <laughs>
No i co teraz? Czy oni nas nie skapują?
No. Teraz to są jaja po prostu jakieś.
Ej, co robimy?
No trzeba w kapa jechać, co zrobisz?
Ale oni chyba pierwsi będą tam z pociskami. A ile ładujesz?
Nie wiem. 46,68.
45,28. Kurna, no. Bałem się tego. Ty, bo tu budynek, kurna, zahaczyłem.
Nie no, ale nie możemy tam wjechać, przecież zabiją nas, kurna, od razu. Musimy jakby stanąć jakoś obok.
Ale my już będziemy mieć pechy praktycznie. Poczekać za górką na pechy i dopiero wjeżdżać.
Może jakoś tu przejechać tędy, ty, może tędy jakoś, czy nie skracają.
Nie wiem. Tędy chcesz?
Ty, bo już mamy pociski, to możemy jechać w kapa. Ty, no optyka to by się przydała, wydaje mi się. Mierz może jakoś na górkę. Ej, musi jeden patrzeć plecy, no. To ty patrz przód, ja będę patrz. Są!
Dobra.
Nie widzę nic, kurna. Opuszczasz działo w ogóle?
Nie.
No to weź jakoś się tak ustaw, żebyś działo opuszczał chociaż. Opuszczasz?
No, mniej więcej.
Pikować ją dalej?
Ulewamy się po niego? No tu jest drugi.
I co? Jak to wygląda?
No co, jeden trzyma mnie, drugi ciebie.
<laughs> No, u mnie gościu jest wcelowany we mnie idealnie, no. Ale no weź mierz we wroga, żeby nas...
Oko, się szybko obracam.
Kurna, fascynujący pojedynek.
Dobra, trzeba coś zrobić. No,
Czekaj, mam gościa bokiem. Strzelił! Ten strzelił 510.
no ja strzeliłem. Wyjeżdża po mnie gościu. Nie, nie wyjeżdża. Kurna.
Problemy.
No i kurna, no nie wchodzi, no. Nie da się przebić. <laughs> Jakieś słowo komentarza.
Mogę już to gówno sprzedać?
<laughs> Ej, ja zrobiłem najwięcej w bitwie, powinniśmy wygrać. Biszkopt, nie postarałeś się, zero. <laughs> Ej, no widzowie, 600 damage'a zrobiłem, no nie powiecie, że się nie postarałem. Kurde no. To jest właśnie problem. A ile oni mieli w ogóle życia?
Nie wiem, z 500 coś chyba.
No to Apek to i tak by nic nie zmienił.
No raczej nie.
460. No nic, no nie pozostaje nam nic innego jak Pluton Art w jakimś innym świecie. No ale było warto, no co się pośmialiśmy, to się pośmialiśmy. Może nie jest to nasza specjalność, okej. Powiedzmy, że musimy liczyć na jakiś inny turniej, żeby to powtórzyć. Powtórzymy to, Biszkopt?
Nie.
<laughs> Oj, od razu nie chcę powtarzać. Teraz tak tylko widzowie mówi. A jutro już będzie się dobrze czuł z tym.